Przycisz to radio, bo ogłuchniesz, córciu. Dziękuję, już jadłam. Tata pyta się Kasi. Kasiu, jak tam nowe okulary? Dobrze przez nie widzisz? Tak, mamusiu. Rano w domu. Małgosiu, wstawaj. Nie, muszę dokończyć sen. Ale Małgosiu, ty już nie śpisz, bo teraz są reklamy. Ach, ta dzisiejsza moda. Niech pan spojrzy na tę istotę i mi powie, czy to dziewczyna, czy chłopak. To moja córka. Pan mi wybaczy, nie wiedziałem, że to pańska córka. Ależ ja nie jestem jej ojcem, jestem jej matką. Dziewczynka budzi się o 3:00 w nocy i mówi: mamo, opowiedz mi bajkę. Zaraz wróci tatuś, to opowie nam obu. Przychodzi córeczka do domu i mówi do mamy. Wiesz co, wszystkie dziewczynki umiały liczyć do 10, a ja tylko do 5. Czy to dlatego, że jestem blondynką? Tak. Przychodzi następnego dnia i mówi. Wszystkie dziewczynki umiały alfabet do E, a ja tylko do C. Czy to dlatego, że jestem blondynką? Tak. Przychodzi następnego dnia smutna i mówi. Mamo, wszystkie dziewczynki w klasie się śmiały, że mam duży biust. Czy to dlatego, że jestem blondynką? Nie! To dlatego, że ty masz 13 lat, a one tylko 7. List dziewczynek z kolonii. Droga mamo, bawimy się jak damy, a jak nie damy, to się nie bawimy. Córka wraca wieczorem do domu. Ojciec informuje ją. Był ten twój kawaler i chciał prosić cię o rękę. To bardzo miłe z jego strony, tylko jak ja mogę opuścić mamusię? Możesz ją sobie zabrać. Idzie ojciec z 3-letnią córką przez miasto i spotykają dwa bzykające się psy. Tatusiu, co robią te pieski? Ojciec wyraźnie speszony, nie wie co powiedzieć. Wiesz, kochanie, ten na górze ma chorą łapkę, więc ten na dole wziął go na barana i odprowadza do domu. Wymyśla szybko tato. Na co córka? No widzisz, tato, jak ten świat jest zrobiony. Pomóż komuś, to cię jeszcze w dupę wybzyka. Chłopczyk sika pod ścianą. Podchodzi dziewczynka, zagląda i mówi: o, jakie praktyczne.
Ojciec obserwuje córkę, która wraca z randki. Masz oczko na prawej pończoszce. Wiem. Gdy wychodziłaś, miałaś na lewej. Matka krzyczy na córkę. Zabraniam ci wracać tak późno do domu. Masz dopiero 16 lat. Ja w twoim wieku. Wiem, wiem, przerywa córka. Siedziałaś stale w domu, bo ja miałam 5 miesięcy. Pech chciał, że kobieta w ciąży z trojaczkami poszła do banku w dniu napadu. Dostała 3 kule w brzuch. Po przewiezieniu do szpitala lekarz mówi: ma pani niezwykłe szczęście, wszystkie dzieci przeżyją. Niestety nie możemy wyjąć pocisków, dzieci muszą się z nimi urodzić. Kobieta posłuchała lekarza i urodziła 2 dziewczynki i chłopca bez wyjmowania kul. Pewnego dnia, po 12 latach, jedna z dziewczynek przychodzi do mamy, trzymając coś w ręku. Co się stało, córeczko? Mamo, robiłam siku i coś takiego mi wypadło. To tylko kamień, córciu. Wszyscy ludzie tak mają, ale już więcej to się nie stanie. Za chwilę do mamy przychodzi druga córka. Mamo, zobacz, robiłam siku i coś takiego mi wypadło. Nie martw się, córeczko, każdy kiedyś tak ma, ale już więcej nie będzie wypadać. Nagle słychać krzyk z pokoju. Mama otwiera drzwi i widzi syna z penisem w ręku. Co, Krzysiu, chciałeś zrobić siku i kamień wyleciał? Nie, mamo, waliłem konia i psa zastrzeliłem. Nauczyciel napisał w dzienniczku uczennicy: Pańska córka Zosia jest nieznośną gadułą. Nazajutrz dziewczynka przyniosła dzienniczek z adnotacją ojca. To pestka! Gdyby pan słyszał jej matkę. Moja starsza siostra to ma szczęście, mówi mały chłopiec do swego kolegi. Dlaczego? Była na imprezie, na której urządzono konkurs. Każdy chłopak musiał albo pocałować dziewczynę, albo dać jej czekoladę. No i co? Przyniosła 20 czekolad. Młoda blondynka modli się wieczorem. Panie Boże, spraw, aby Wiedeń był stolicą Francji. Co ty wygadujesz, córeczko? Czemu Wiedeń miałby być stolicą Francji? Bo tak napisałam na klasówce z geografii.
Nauczycielka próbuje wytłumaczyć uczniom sens słowa relaks. No więc, Małgosiu, twój tatuś pracował cały dzień, jest bardzo zmęczony. Nadchodzi wieczór. Co on wtedy robi? No właśnie. Moja mamusia też chciałaby to wiedzieć. Rozmowa na czacie internetowym. Ile masz wzrostu? 145 centymetrów. O, to z ciebie mała księżniczka. A ile ważysz? A ważę jeszcze mniej, tylko 120. Dorastająca wnuczka wybiera się na imprezkę. I jak wyglądam, babciu? Ślicznie, ale chyba zapomniałaś włożyć majteczki. A czy babcia, jak idzie na koncert, to wkłada watę do uszu? Mamusiu, czy ja jestem ładna? Zapytaj swojego chłopaka. Przecież ja nie mam chłopaka. No właśnie. Kasiu, czemu jesteś taka przygnębiona? Moja siostra twierdzi, że jestem wścibska. Powiedziała tak tobie? Nie, przeczytałam to w jej pamiętniku. Siedzą na ławce obok starszego pana dziewczyna i chłopak. Dziewczynka mówi do chłopaka. Boli mnie policzek. Chłopak całuje ją w policzek i pyta się, już lepiej? Tak, lepiej. Starszy pan przygląda się temu. Po jakimś czasie dziewczyna znowu odnosi się do chłopaka. Bolą mnie usta. Chłopak całuje ją w usta. Już lepiej? Tak, lepiej. Nagle przerywa im starszy pan i pyta się chłopaka. A leczysz może hemoroidy? Córeczko, skąd masz nowego laptopa? A, zamieniłam się z Piotrkiem. A co ty mu dałaś? Tak.